My zostaniemy na szachownicy, ale na politycznej teraz, szanowni państwo.
Och, twardy gracz będzie.
Beata Kempa, tak, będzie teraz. I już proszę, ten uśmiech, który jest w mediach znany. I to jest ten gambit królowej, Jarosław. Wiesz dlaczego? Bo ja zauważyłam wiele razy, gdzie jest ta rozgrywka polityczna i teraz poseł jakiś taki puszy się, próbuje pani poseł odpowiedzieć, pani minister.
No, ja mam takie pytanie, które sobie przygotowałem.
A pani minister rozbraja uśmiechem i jest po gambicie królowej. Ja tylko jeszcze dodam, że Solidarna Polska, obecnie europosłanka właśnie Solidarnej Polski. Witamy pięknie i serdecznie w naszym programie. I pierwsze pytanie nie o kawie.
Dzień dobry.
O kawę zapyta Jarosław, a ja zapytam o szachy.
No. Nie, o szachy.
Czy pani kiedyś grała? <laughs>
Witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście przesympatyczny program, szczególnie w takie wakacyjne, wakacyjny poranek sobotni. Pani redaktor, ja w szachy nie grałam, dlatego że szachy wymagają niesamowitej cierpliwości. Ja tej cierpliwości niestety nie mam, ale dodam, że świetnie grają też moi koledzy i, i, i często się oddawali tej pasji.
A.
Mówię o panu ministrze Andrzeju Derze, czy chociażby przesympatyczny pan poseł Tadeusz Cymański, więc wielu polityków gra w szachy.
O.
To jest rzeczywiście gra, którą warto, żeby politycy umieli, bo to jest to przewidywanie, prawda? Więc wtedy to mężowie stanu mówią, że przewidują, to są ci, którzy przewidują i, i, i konstruują czas na następne pokolenia, nie tylko do następnych wyborów. Ale to jest świetna gra i na pewno, na pewno kształtująca niesamowicie umysł, osobowość, przewidywalność. To jest, warto również popularyzować tą grę wśród dzieci. W moim miasteczku był taki klub szachmat i był trener, dzisiaj już nie żyje, ale wiem, że bardzo wiele młodych ludzi korzystało z zajęć w tym klubie i myślę, że warto popularyzować szachy absolutnie i oddawać się tej grze, bo kształtuje cierpliwość, ona jest bardzo potrzebna. Ja niestety tej cierpliwości często nie mam.
Podoba mi się, ba bardzo mi się podoba to, że pani mówi o tym, że to kształtuje cierpliwość, że to tak warto robić, ale ja tego nie robiłam, bo nie mam cierpliwości.
No kształtuje.
No dobra, to, to w ogóle ładna, ładna, ładna figura, ale szczera.
No nie mam, ja się przyznaję.
No dobrze, to tak.
Panie redaktorze, szczerość przede wszystkim. Kiedyś jeden z takich polityków, pamiętam, zaskoczył mnie bardzo, absolutne antypody, jeśli idzie o poglądy, ale powiedział do mnie tak, wie pani, podoba mi się pani w jedno, że pani tak wierzy w to, co pani mówi i, i robi to
To prawda. Mhm.
A.
pani cierpliwie. Ja się uśmiechnęłam, mówię, no tak, w to, co mówię, wierzę, bo gdybym nie wierzyła, to nie byłabym wiarygodna.
To się szczerość nazywa.
Natomiast rzeczywiście cierpliwa nie jestem i to jest taka trochę moja cecha.
No dobra, no to skoro nie grałam w szachy, to ja...
O tej kawie jeszcze, Jarosław, o kawie, kawa czy...
Kawie? To później. Skoro nie grałam w szachy, to pasje, hobby, jakieś zainteresowania, nie wiem, Filatelistyka, o, no takie myślę, to, że można też się...
<laughs> Jest.
No przecież ona też wymaga cierpliwości.
To też jest cierpliwość, dokładnie.
Niesamowitej cierpliwości, zresztą też świetne, świetne hobby. Ja powiem tak, jestem osobą rzeczywiście niezwykle zapracowaną na te hobby, mam bardzo mało czasu, więc to, co robię, to zazwyczaj podczas wakacji, one już w tej chwili się zbliżają, może będą też nieco inne niż te pozostałe w moim życiu, ale zawsze było tak, że zabierałam jakieś, no, z reguły zabieram dużo walizek, z tego też jestem znana, co doprowadza czasami mojego męża do, do, do dużej irytacji i, i, i ćwiczę w nim tą cierpliwość. On jest bardzo cierpliwy, tak,
Cierpliwość, tak.
Fajna konstrukcja, fajna konstrukcja.
bardzo cierpliwy. Natomiast zabieram zawsze jedną taką torbę bądź walizkę książek, które przez cały rok zbieram. Bardzo często też otrzymuję od przyjaciół, od ludzi, których spotykam na spotkaniach, książki. Proszę zawsze o dedykację, o podpis, o datę, żebym wiedziała, z jakim zdarzeniem łączyć ten prezent.
Mhm.
I potem przychodzi taki moment, kiedy ja sobie leżę na leżaku i po prostu pochłaniam wszystko, co dostaję, więc są to czasami bardzo różne pozycje.
Pani...
A ostatnia, którą zaczęłam już czytać, to jest Upadek cywilizacji Zachodu, bo ja widzę trochę ten upadek, no i tak badam <laughs> jego przyczyny i lubię, lubię poczytać to, co, co, o, o czym myślą, czy, czy w jaki sposób to widzą przede wszystkim mądrzy ludzie. Także różne są te książki, od, powtarzam, zupełnych takich bardzo luźnych do dość trudnych pozycji.
Pani poseł, myślę, że nie tylko pani widzi ten upadek, ale ja zostanę jeszcze przy polityce, ale inaczej, bo mam okazję właśnie w takim programie to powiedzieć, bo nigdzie indziej nie było okazji, żeby to wybrzmiało. dwa tysiące piętnasty rok, Jarosław, to była moja kampania prezydencka. I teraz tak, rzuciła mi się do gardła pani Monika Olejnik, pani Środa, to te panie, które, wiesz, mówią o tym, że kobiet, żeby było więcej w polityce.
No, ba.
I przerzucam kanały, kampania trwa i włączyłam telewizję, to była jeszcze wtedy inna telewizja publiczna. I jest pani poseł Beata Kempa w programie i mówi tak, a zupełnie wtedy przecież rzeczywiście w kampanii wiesz, jak to jest, miała prawo mnie skrytykować, powiedzieć nie wiadomo co.
Tak.
Pani minister powiedziała, bo pani doktor Magdalena Ogórek rzeczywiście tak i tak. I powiedziała to tak elegancko i tak grzecznie, że ja miałam taki kontrast, wiesz, teraz z tą Gazetą Wyborczą, że aż byłam ogromnie zaskoczona.
Gazetą wybiórczą.
I to jakby patrząc szerzej, to pani minister trzeba oddać, że pani minister zawsze kulturalnie wobec każdego przeciwnika politycznego.
<laughs> Dziękuję bardzo. Nie pamiętam tego momentu, pani redaktor, ale być może to, że przede wszystkim kobiety jednak w polityce powinny się wspierać.
Ja pamiętam.
Ja wiele zaznałam.
No właśnie.
Nie czas i nie moment teraz, żeby się żalić, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Wiadomo, że jeżeli wstępujemy w ten obszar działalności, trzeba być odpornym.
Ale lekko nie jest.
Ale tak nie jest. Ale to, co pani redaktor wspomniała, że często jest tak, że no właśnie, te kobiety, które wydawałoby się, że bardzo dużo mówią o tym, jak powinniśmy robić kariery, że w ogóle powinniśmy robić kariery, że że powinniśmy być aktywne zawodowo, że nie tylko dom i dzieci, ale również ta kariera, okej, tylko że jakoś tak nas potem nie wspierają i, i to jest bardzo smutne. Myślę, że powinniśmy się wspierać, niezależnie od tego, do, do, w jakiej opcji jesteśmy. Ja pamiętam, że byłam też, uczestniczyłam w takim wydarzeniu, które jest zawsze o takim zabarwieniu, no można powiedzieć bardzo lewicowym, by nie powiedzieć lewackim.
Mhm.
I byłam kiedyś na szczycie kobiet i byłam zaskoczona, kiedy, światowym szczycie kobiet, kiedy bardzo dużo kobiet podczas paneli mówiło o rodzinie, mówiło o, o samorozwoju, o, o kwestiach, które są jakby no też bardzo konserwatywne, więc byłam pozytywnie zdziwiona.
Mhm. Tak.
Ja tam uczestniczyłam w, pan, w panelu dość takim twardym, co kobiety mogą zrobić do, w sprawie walki z, z korupcją. Taki dość ciekawy panel, w związku z tym również byłam. Ale tam miałam okazję rozmawiać z wieloma kobietami o różnych poglądach politycznych i wiele z nich e, mówiło, no właśnie chociażby o tym, że gdyby nie rodzina, nie mogłybyśmy pewnych funkcji pełnić. To było bardzo ciekawe i bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Oczywiście dostałam za to po głowie też od tych, którzy już, już nie będę tutaj formacji wspominać, ponieważ jej już e, dzięki Bogu nie ma na scenie politycznej, ale, ale to tak jakoś funkcjonuje.
Mhm. Jasne. Mhm.
Natomiast ja zachęcam kobiety, jednak naprawdę zachęcam do tego, żeby były w polityce i zachęcam do jednego w polityce, po prostu do szacunku. Musimy mieć swoje poglądy, po to jest demokracja i świetnie, że jest ta demokracja, jak to mówią, nikt nie, nic lepszego nie wymyślił, ale zachęcam jednak, żeby, żeby uczestniczyć i szanujmy się, po prostu się szanujmy, prezentujmy poglądy, bo nie o to chodzi, żebyśmy wszyscy mieli jednakowe te poglądy, ale po prostu się szanujmy.
No oczywiście.
Pani poseł, bo, bo my goszcząc w domach u, u polityków i u różnych naszych gości, przeglądamy, co tam jest z tyłu, co tam jest na ścianie. U pani dużo czarno-białych zdjęć. Podejrzewam, że to są wspomnienia, to jest rodzina. Chce pani, opowie pani coś, co jest na tych zdjęciach?
Tak.
Widzę sukienkę ślubną.
O... <laughs> Oczywiście, że tak. To jest trochę tak. Myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo zapracowani. Wszyscy nie mamy tego czasu za wiele. Czasami jak przyjdzie sobota, niedziela, czy nawet spotkania rodzinne, bożonarodzeniowe, czy, czy też inne, to trudno nam nawet sięgnąć po ten album, bo ciągle nie ma czasu, rozmawiamy, tysiące innych rzeczy robimy. I postanowiłam, że gdzieś tam powyciągam różne zdjęcia z tego albumu i oprawię, oprawię je. Mam w wielu miejscach w domu takie, takie właśnie miejsca.
Albumy na ścianie.
Gdzieś w głównym pokoju są moje dzieci, zdjęcia moich dzieci, może bardziej nie tyle zdjęcia, co gdzieś tam na wakacjach lubię artystów ulicznych, którzy malują portrety i robią to świetnie. Warto im dać naprawdę zarobić, świetni ludzie. I, i, i oni gdzieś tam wyrysowali moje dzieciaki, ja się oprawiłam. I wtedy, jeżeli gościmy różnych gości w domu, często czy rodzinę, czy znajomych wchodzą, ojej, a kto to jest, prawda? Czy, jak, jak też często się zdarza, moja rodzina mnie ogląda, mówi, słuchaj, a ja tam chyba jestem na tym ślubnym zdjęciu twoich rodziców, prawda?
A.
<laughs> Więc tak, to, to rzeczywiście jest nasze zdjęcie ślubne, to są nasze zdjęcia moje, męża, e, takie gdzieś tam z uroczystości, kiedy nas chrzczono, gdzieś tu ja jestem takim, pamiętacie, no, państwo nie pamiętacie, bo jesteście dużo młodsi ode mnie, ale jakie tutaj wózki były na
Pani poseł, ja aż... Mhm. Mhm. Oj.
Pani poseł,
przykład dla dzieci, prawda?
Ale pani poseł, to
Więc to są takie, no ależ,
pani poseł.
jest, to jest...
ależ, panie redaktorze, no, zazdroszczę młodości, słuchajcie.
Ja prze... odrobiłem lekcję, odrobiłem lekcję, jesteśmy prawie że równolatkami, tak więc
Ale... Pani poseł, ale ja jeszcze tylko dodam, to jest cudowne, właśnie gdy zdjęcia wiszą na ścianie. Ja też mam w domu oprawione wiele, bo my mamy teraz, uwaga, wszyscy mamy zdjęcia tutaj, czyli jakby jeżeli chcemy jakieś wspomnienia przejrzeć, to musimy zajrzeć tu, a właśnie takie wspomnienia powinny być na ścianie, bo zupełnie inaczej dom żyje.
każdy ma, też mam. Tak. O.
Ja jeszcze też uwielbiam, gdy wspomnienia są w przedmiotach, gdy ktoś przyjdzie, można opowiedzieć, bo ten przedmiot stąd, stamtąd kojarzy się z tym, przywiozłam z Rzymu, prawda, wiąże się z taką, a nie inną historią. Ja mam wrażenie, że pani poseł też jest sentymentalna.
<laughs> Tak, właśnie jesteśmy w takim pokoju, gdzie moje dzieci zawsze mówią, mamo, ty masz takie meble, no nie wiem, czy to jest książa je wzięłaś skąd, prawda, one tak nie.
Mhm. <laughs> Tak.
<laughs> A natomiast ja po prostu rzeczywiście bardzo lubię przedmioty, które wiążą się ze wspomnieniami, są bardzo sentymentalne, czasami też ocalone od zapomnienia, ale mam też takie miejsca, które są bardzo nowoczesne, więc to jest zupełnie pomieszane.
Z duszą. Mhm.
Jeden taki pokój, gdzie wszyscy się spotykamy, gdzie, gdzie to jest taki właśnie pokój, gdzie można powspominać, jest, jest takie, taką duszą mojego domu i bardzo, bardzo o to dbam.
Pani, pani poseł, bo tego też się nigdy nie dowiem pewnie od nikogo, a pani ma taki zimny, fajny, konkretny osąd wszystkiego. Bruksela, Europarlament. Co, co tam są na przykład takie jakieś zasady czy reguły, które panią bawią? Które są komiczne, że, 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 że my z naszym konkretnym polskim charakterem mówimy, nie no po prostu. No bo na pewno są takie, takie, takie śmieszne.
Oczywiście, panie redaktorze, oczywiście, że tak. Wiele rzeczy mnie zdziwi. Oczywiście powiem tak, żebyśmy jasno powiedzieli, ponieważ ja naprawdę kocham swój kraj, jak my wszyscy kochamy swój kraj. Nie sądzę, żeby, żeby jaki, którykolwiek z Polaków czuł inaczej, ale myślę, że bardzo fajnie, bardzo szybko się rozwijamy i wiele rzeczy już mamy dużo lepszych. To nie jest tak, że ten Zachód i to złoto się świeci. Naprawdę wiele, wiele już rozwiązań, rzeczy mamy dużo lepszych. Mamy świetną infrastrukturę, na przykład hotelową, bardzo dobrą, na bardzo wysokim poziomie, dużo wyższym niż czasami bywa to niestety na Zachodzie. I, i pamiętacie Państwo, w polityce obśmiewano swego czasu, nie mówię dlatego, że to politycznie związane, tylko taka moja refleksja, prawda, te, te słynne stacje na Orlenie. To ja naprawdę proponuję, żeby je porównać ze stacjami w innych krajach Unii Europejskiej. Już nie będę się mściła na jednym z krajów i porównajmy to. To u nas jest naprawdę mistrzostwo świata.
Absolutne. Ale to, co, o czym pan redaktor mówi, oni tam wszystko robią wolniej. Zdecydowanie o. wolniej. Ja naprawdę, my chyba dlatego, że ciągle musimy coś nadrobić, tak? Bo jak nie tam nas komuna, prawda, to wcześniej inne, to wojna, prawda, i tak dalej, to ciągle jako, jako kraj pełny energicznych, absolutnie energicznych i szalenie mądrych ludzi, staramy się szybko wszystko nadrobić i dlatego jak gdyby żyjemy zdecydowanie szybciej.
Mhm. Tak, tak, tak.
Ja nie wiem, czy to jest dobre, jednak może powinniśmy już dzisiaj nieco wolniej, bo już jest naprawdę dużo, dużo lepiej i dorównujemy w wielu dziedzinach, absolutnie nie miejmy kompleksów. Natomiast, no, proszę Państwa, no, proszę, no nie wiem, zepsuł mi się jakiś tam piecyk, prawda, e, e, gazowy, nie było ogrzewania w mieszkaniu, zima i myślę sobie, jejku, no to szybko, no w Polsce by już ktoś przybiegł, tam nie wiem, za dwie, za trzy godziny już bym miała sprawę z głowy, a tu muszę napisać maila.
Jej, a my... Trzeba było właśnie.
Proszę czekać dwa tygodnie, kolejny mail, prawda?
I w, tak, i wkracza cała biurokracja. Pani poseł, ponieważ salon dziennikarski za moment, my musimy postawić kropkę, żeby redaktor Karnowski nas za chwilę nie zastrzelił, ale robimy to z bólem.
Nie no, masakra.
Dziękujemy pięknie.
My, nie, my, my wrócimy, my
Pozdrawiam wszystkich
Wrócimy,
wrócimy,
serdecznie.
wrócimy, bo nam się
wrócimy do tych rozmów.
<laughs> Dziękuję.
dopiero otworzyły tematy.
Tak, ja, dopiero, ja dopiero do Europarlamentu się teraz dostałem dzięki pani poseł.
Tak, stawiamy kropkę do jutra, ósma trzydzieści,
Dziękujemy.
Zapraszam,
program W Kontrze.
Do widzenia.
zapraszam.
Dziękujemy, do zobaczenia.